Ligowe emocje, walka, nieustępliwość. To wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Serdecznie zapraszamy. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Trener postawił na ustawienie 4-3-3. Szeroko rozstawione skrzydła, skąd będą szły piłki w pole karne. Spójrzmy na ustawienie gości. Trener wybrał ustawienie 4-5-1. Samotnie grający napastnik będzie wspierany przez przesuniętych nieco do środka bocznych pomocników. Rozpoczyna się pierwsza połowa. Mógł lepiej dośrodkować, brońca, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. Dobra pozycja do oddania strzału. udało się. Znów przy piłce. Strzela! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dostrzegł partnera i piłka w rękach bramkarza. Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Świetne podaniec strzela prosto w bramkarza. Rozpoczną grę od wrzutu załtu. Znakomita sytuacja, szansa! Aaa, jaka bramka! Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę Strzeloną przez kapitana. Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Patrzmy na rezultat. 1 do 0. Ależ niesamowity atak obrońcy. No i zgranie w pole karne. No świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. Osyła w pole karne. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Mamy chwilę na obejrzenie bramki dającej prowadzenie. Potężna bomba tuż przy lewym słupku z samego pola karnego prawie nie do obrony. Ponownie rzut rożny. Katastrofalne podanie, łatwa strata, bardzo łatwo przejął je rywal. Blisko pole karne może strzelać. Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy. To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. zaczęli drugą połowę meczu. Dośrodkowanie w pole karne. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Uwaga. Zacentrował w pole karne. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację. Brawo, ładnie podał. Świetny odbiór. Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności. Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. No i proszę, udało się odebrać piłkę. No strzela i piłka w rękach bramkarza. Odrzutu z autu rozpoczną grę. Nie da się ukryć, że nie był to jego no, najlepszy występ. Tak, trener słusznie zdejmuje go z boiska. Dziś mu no, ewidentnie nie szło. poza linią końcową i rzut rożny. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. O, trener uznał, że pora dać szansę innym. Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Uderzenie? Świetnie interweniuje. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Strzela, zdobywają bramkę. drużyny oczekiwałem wyrównanego spotkania. Na pewno nie spodziewałem się aż takiej przewagi. Udało im się stworzyć mnóstwo sytuacji. Najlepiej powinno to być widoczne w statystykach oddanych strzałów. Spójrzmy na to z innego kąta. do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. No i będziemy mieli zmianę i to aż trzech zawodników na raz. Oczekują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany. Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Stawiają wszystko na jedną szalę. Na boisku pojawia się kolejny napastnik. To mądra decyzja. Trzeba im bramek i to jak najszybciej. zwycięstwo 2 do 0. No i mamy zwycięstwo, a w dodatku bramkarz zachował czyste konto. Przeciwnicy dzisiaj nie mogli się przebić przez zasieki obronne. Nie dane im było się wpisać na listę strzelców. To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra. Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.